Paweł Pawlak, po wygranej na KSW, XTB KSW 113, przysporzyłeś wszystkim ogromnych, ogromnych emocji, ale twoje zwycięstwo naprawdę fantastyczne.
O, dziękuję serdecznie. No, ogólnie czułem trochę taką presję przed tym wszystkim, jeszcze Atlas Arena wypełniona, świąteczna gala, półtora roku przerwy, półtora roku też bólu i myśli, że już nie wrócę nigdy przez te zerwane więzadła krzyżowe i najbardziej tego gronkowca zastranego, który zniszczył mój układ odpornościowy bardzo mocno. Ale no co, jestem też taki mocno charakterny, nigdy się nie poddaję i chciałem sobie udowodnić przede wszystkim, że ja potrafię to zrobić i zrobię to dla siebie przede wszystkim, ale też dla wszystkich ludzi, którzy we mnie po prostu wierzyli. Wiadomo, też bardzo dużo osób ode mnie odeszło, partnerów, bo czuli generalnie, że już nie wrócę, Pawlak się skończył, ale ja jestem bardzo uparty i wierzę zawsze w siebie i nigdy w życiu się nie poddam, bo mam syna, którego bardzo kocham i też jemu chcę to pokazać, że nigdy w życiu nie możemy się poddać, nawet jeśli jest źle, to musimy zawsze wierzyć w to, że będzie dobrze, tak? Więc zawsze wierzę w dobre chwile i że te lepsze dni zawsze przyjdą, nie? No i to widać generalnie, że jestem taki, że nigdy się nie poddam.
Teraz wychodzi do walki Adrian Bartosiński. On oglądał twoją walkę cały czas tutaj z nami w Mediarumie i powiem ci, że jak zwyciężyłeś ten pojedynek, to widać było u niego na twarzy tak ogromną motywację. Dodałeś mu naprawdę plus 1000 do motywacji w tej walce.
No nie dziwię mu się, jak stary dziadek wygrywa w taki sposób, co ma 37 lat za chwilę i robi jego koroną techniką, podaje typa, no to <laughs> chyba jest trochę zesrany i czuje presję. Tym bardziej, że się trochę założyliśmy, że to skończy wcześniej i fajniej, więc no teraz myślę, że ma trochę sraczkę.
A czy ty się, Paweł, spodziewałeś, że ten pojedynek w bardzo wielu fragmentach będzie przypominał taką deklasację? No naprawdę momentami Laid Zerhouni był bezradny w klatce.
No te pierwsze trzy rundy to myślę, że bardzo ładnie to robiłem. Początek czwartej rundy albo koniec, nie, początek czwartej dostałem wątrobę mocno, bo ja sobie tą gardę wysoką wymyśliłem na niego, ale dobrze skręcił, walnął mi wątrobę i weszło czysto. I tą czwartą rundę sobie przechodziłem, tak nie wyczaił tego. Chyba obaliłem nawet, już nie pamiętam w tej czwartej, ale poczułem, dlatego musiałem tą czwartą rundę przechodzić, a w piątej no na swój cios on mnie obalił, no i bardzo czułem, że był wysoko i czułem, że mi wejdzie ta balacha na kolano. Dlatego pozwoliłem mu się trochę rozhulać po uderze, bo mnie bił tak naprawdę w udo, a ja uda, a mam ze stali. <laughs> I nic nie czułem i potrzebowałem momentu, żeby on się rozluźnił, tak? No i w odpowiednim momentu się skręciłem na tą balachę i trzymałem. I tak zdziwił mnie, że nie klepał od razu, ale później docisnąłem te nogi, wypychnąłem bardziej biodra i no i chyba coś tam mu rozwaliłem.
Ale w tej pierwszej rundzie na samym początku, to nie wiem, czy to było Po prostu taki moment, że dawno nie walczyłeś i taki ten kurz musiał opaść. Czy po prostu ty masz też taki styl? Bo tak sobie to w głowie tłumaczyłam, że Paweł się rozkręci, najpierw sobie bada, bo początek pierwszej rundy wcale nie był taki oczywisty. Light miał też swoje momenty.
No trafił mnie na początku bezsensownymi ciosami, bo trochę wszedłem z nim w bójkę, nie powinienem. Miałem cały czas pracować z kontr generalnie, nie wchodzić w wymianę, ale trochę za bardzo, kurde, wszedłem i on wygrał pierwszą wymianę tak naprawdę. Ale ja też mnie ciężko znokautować, nikt mnie nigdy nie znokautował. Nawet na sparingu nikt mnie nie, nawet na ulicy mnie nikt nie znokautował, więc <laughs> nawet taką miałem historię.
Jak to Bartek Gładkowicz mówi, że ty jesteś brudnym zawodnikiem, że masz brudne zagrywki.
Nie, nawet raz mi się przypomniało, że dwa razy dostałem kiedyś baseballem w głowę i też mnie nie znokautowali, później ja ich znokautowałem, więc ja naprawdę łeb mam twardy.
No, widzieliśmy.
Także no, mnie ciężko generalnie skończyć, więc no jestem zadowolony, no, ale już nie ma nic do picia, raz przestanę mówić.
Poczekajcie, tam jest jakaś woda.
Nie, ale potrzymaj.
Jakby ktoś mi rzucił chociaż tą wodę,
Jacku, podasz wodę tamtą?
A podasz tamtą wodę?
bo zaraz przestanę mówić.
Bo nam wyschnie mistrz, a tego byśmy nie chcieli.
Oby nie wysnął mistrz.
O, już jest suchy, nie, mokry.
Paweł, no jakie uczucia masz teraz w sobie po tak długim rozbracie z klatką, wygranym pojedynku w stylu, którego Bartos na pewno ci pozazdrości. No i utarłeś nosa chyba wszystkim niedowiarkom, ale też ogrom publiki za tobą.
No, wspaniałe uczucie, bo wiadomo, najpierw pokazałem sobie.
A Kubuś jest na hali?
Nie chciał później, ale później chciał, ale już mówię, dobra, już i oglądał mnie na telewizorze w domu, więc na pewno jest szczęśliwy, dumny. Gadałem z nim przed wyjściem też, więc wiedziałem, no ja zawsze wiem, po co robię, tak, że dla jego lepszego życia w przyszłości miał taki spokojniejszy start, więc mnie to bardzo motywuje do tego, żebym ja poświęcał swoje zdrowie dla niego, nie, żebym miał po prostu to lepsze życie, wiecie, wakacje jakieś i tak dalej, więc to mnie mega, mega motywuje. Ja tu mogę cierpieć, ale chyba aż tak bardzo nie cierpię, bo ja raczej z tych walk wychodzę tak bez większych jakichś kontuzji, więc no chyba, że ostatnio, no to może wtedy było gorzej. <laughs> Ale ogólnie no raczej nie dostaję tak mocno w tych walkach, nie, więc
A jakie to uczucie?
no wspaniałe. Wrócić jeszcze na najlepszej gali tego roku. Cała hala wypełniona, dużo ludzi ode mnie, wszyscy wierzyli tutaj we mnie, wielkie, wiesz, emocje, jeszcze tutaj przyjechał obcokrajowiec, więc no fajnie, że ten pas jest z nami tutaj w Łodzi, nie? I nigdzie się nie wybiera.
Tak się zastanawiam, jakie są kulisy, a może jaki jest sekret twój, bo tyle już różnych za tobą przygód sportowych, teraz kłopoty ostatnio, dłuższa przerwa, powrót i ten pas pozostaje u ciebie, tak można powiedzieć, im Paweł Pawlak starszy, to jak wino, tym lepszy, więc jak to jest?
<laughs>
Co jest sekretem, że można tak to wszystko przetrwać, jak to sobie w głowie trzeba poukładać, żeby to wszystko potem pozwoliło tak wejść do klatki, tak zawalczyć?
Wiecie, uważam, że przeżycia w życiu mnie tego nauczyły. Ja uważam, że ciężkie chwile bardzo mocno mnie budują w życiu i mnie wzmacniają. Dzięki temu jestem 5 razy mocniejszy i mój charakter mnie buduje i to moja determinacja, bo ja jestem taki, że naprawdę nigdy w życiu się nie poddaję, nawet jak jest ciężko, to zawsze znajdę sposób. To nie jest tak, że się poddam, tak jak teraz no, był ciężki tamten rok, to znalazłem sobie coś w życiu, czyli moją fundację High Kick i zawody amatorskie, które tworzymy. I poszedłem bardzo mocno w to, byłem bardzo zmęczony, ale jakby moją głowę zmieniłem jakby, żeby o czymś innym myślała. No i dzięki temu jakby no też to mnie budowało, byłem w tym jakby świecie. Jeszcze pomagaliśmy dzieciakom, bo my też tych dzieciaków wspieramy, żeby jeździły na Mistrzostwa Świata, walczyły też na zawodach jakichś, na galach, więc naprawdę nam to mega, sprawia mi to mega, mega po prostu radość i w tamtym okresie sprawiało mi to mega radość, że mogę to tworzyć i to mnie też budowało i chciałem wrócić też dla siebie i dla tych wszystkich ludzi, którzy tworzą nawet high kicka, czy nawet trenuję, więc to jakby mnie tak zawsze wzmacnia, nie?
No to teraz jak się pokażesz po takim zwycięstwie, to pewnie tam wielki aplauz, wielka radość i będzie wielkie świętowanie.
No,
Tak samo jak na ważeniu miałeś naprawdę największy doping i byłam pod wrażeniem.
nie byłem zaskoczony, dlatego dziwię się, że teraz ja nie biję się, a Bartosz powinien teraz się bić, tak? Więc ja będę mieć walkę w wieczoru, ale no już muszę pogadać chyba z właścicielami. No i kończy mi się kontrakt, sami ostatnia walka na kontrakcie, więc zobaczymy, co to będzie.
Aha, tutaj widzieliśmy zakulisowo Piotra Kuberskiego, gdzieś tu się przechadza. Czy masz taką nutkę satysfakcji, że skończyłeś tą walkę przed czasem i pokazałeś mu, jak wracają mistrzowie?
<laughs> No wiecie, no, ja ogólnie no na Piotrka wtedy trochę się zdenerwowałem i wyszła taka sytuacja dwuznaczna, on powiedział coś, ja powiedziałem coś i tak dalej, ale nie uważam go tak za takiego złego człowieka, jak wtedy coś tam że powiedziałem, ale też musiałem się nakręcić na niego. No nie będę ukrywał, że ja muszę się też nakręcić na swojego przeciwnika. Na Lejda się na przykład nie nakręciłem.
Ale na ważeniu mogłeś się nakręcić. Fajne było to ważenie.
No to na Lejda się wtedy nakręciłem, ale na przykład na Piotrka byłem strasznie nakręcony. Ja żyłem tym dniem, żeby spotkać się tutaj. Na Lejda się nie nakręciłem, dopiero na Lejda się nakręciłem wczoraj, bo mnie wkurzył, że tutaj kozaczy mi w Łodzi, jak to jest mój rewir.
Aha.
I naprawdę mnie zdenerwował.
Ale słuchaj, no tak przed czasem, ale taka prawie decyzja, nie?
No było widać. No mówię,
W swoim stylu, ale przed czasem.
sponsorzy musieli być zadowoleni, więc są zadowoleni, ale jeszcze skończyłem balaszką, więc taki psikus dla Adriana.
Na pewno byli.
Tak kończąc, czy jest jakiś prezent pod choinkę, który chciałbyś dostać?
Wiecie, ja ogólnie już dostałem ten prezent, bo zawalczyłem, zrobiłem cały okres przygotowawczy zdrowy, nie miałem problemy swoich z tą leukopenią i miałem odporność dobrą i zrobiłem cały okres przygotowawczy bez większych problemów. To już dla mnie jest największy prezent w życiu, bo ja jakby nie Rzeczy materialnych nie kolekcjonuję. Dla mnie to nie ma znaczenia, tylko te chwile są dla mnie najważniejsze, więc ja już dostałem to, co chciałem, tak? Najważniejsze jest, żeby mój syn był ze mnie dumny, rodzina, trenerzy, wszyscy znajomi, przyjaciele, to jest dla mnie największe szczęście w życiu, a nie tam jakieś tam, nie wiem, rzeczy materialne, nie? Choć bonusik jakiś z KSW by się przydał, no.
No i...
<laughs>
Ale myślę, że mogą być dumni. Gratulujemy, Paweł, i zapraszamy do Mediaroomu, bo Bartos walczy.
No wiem, właśnie idę, chyba druga runda zaczęła się, więc będzie no 2-1, bo Surdy niestety przegrał, ale dwa pasy zostają w Łodzi.